Cześć, dzisiaj Wam pokażę samochodziki, które zamówiłem od Hot Wheelsy z serii Szybkich i Wściekłych. Jak pewnie wszyscy rozpoznajecie, albo większość, Nissan Skyline za Szybcy ze Wściekli i z Szybkich i Wściekłych Toyota Supra z Mitsubishi Eclipse. I dzisiaj opowiem o tych samochodzikach, plus zrobimy test, który będzie polegał na zjeździe z tego toru tutaj. I teraz tak, zaczniemy od Mitsubishi. Jeżeli chodzi o detale, jest bardzo dobrze odwzorowany, uważam. Widać, że było jakieś napracowanko przy tym aucie. Tak samo tutaj jest podane data jego stworzenia, gdzie został zrobiony, jaki model. Jak widać, troszeczkę jest detali pod spodem, bo w tych najnowszych teraz to jest po prostu gołe, że tak powiem, goły plastik. Tak jak mówiłem, detale są, nawet tablica rejestracyjna jest podana, co jest ciekawe. Tutaj wybruszenie na masce, tak samo na dachu jest rooftop, lusterka. I powiem Wam, że jest autko ciężkie, bo jak biorę go w rękę do tego, a na przykład porównam go później z Toyotą, to jest duża różnica wagowa, tak przynajmniej poczuję pod ręką. No ale zobaczymy. Ogólnie jeszcze tylko dodam tak, że detale, wygląd autka jak dla mnie topka. Ja bym powiedział, że to jest 9 na 10 albo na dycha, bo jest znaczek Mitsubishi, jest rejestracja, są takie drobne detale i tutaj jest właśnie ciekawe, że tu jest wcięcie, nie? Bo często jest tak, że jest tylko namalowane, tak jak na przykład będzie no nie uprzedzając faktów, w innych samochodzikach. I jest naprawdę spoko. I czuć, że to autko coś waży. No dobra, ale teraz przejdźmy do wagi. Mam tu taką wagę kuchenną. Jest 0,50 gram. Co jest ciekawe. No i teraz zrobimy kolejne autko, Toyota Supra. Jak pamiętacie, to jest drugie auto Briana po tym pierwszym Mitsubishi z Szybkich i Wściekłych. Czuć pod ręką, że jest zdecydowanie lżejsze niż Mitsubishi. Detale no, są, ale uważam, że chyba na gorszym poziomie niż w Mitsubishi. Tutaj rejestracji już jak widać nie ma. Ten spoiler cały jest pomarańczowy. Nie pamiętam, czy on nie był trochę innego koloru niż w filmie. Jest tu charakterystyczny też winyl, tak jak w Mitsubishi. Spód.
Wygląda następująco. Toyota Supra, zrobiony w Tajlandii. 2012 rok chyba. Felgi spoko. Wagowo ciekawy jestem, bo jest zdecydowanie lżejszy, albo może mi się wydaje. No i jest zdecydowanie lżejszy, bo 31 gram, 32 w stosunku do 50 to jest 18 gram różnicy. To jest sporo na samochodzik. Jestem ciekawy, co w środku w sumie ma ten Mitsubishi, że jest taki ciężki. No bo jest ciężki. Jeszcze raz dla upewnienia się. Tak, 50 kontra 32. Po prostu Mitsubishi chyba jest lepiej wykonany. Znaczy chyba na pewno jest lepiej wykonany od Toyoty Supry. Nie wiem, od czego to zależy, ale bo moim zdaniem jakość Hot Wheelsów powinna być taka sama, niezależnie jaki samochodzik produkowany został, czy tam w ogóle. No ale jest jak jest. Ogólnie to Supra bym ocenił na 7 na 10, bo można, myślę, że ją było lepiej zrobić, bardziej dokładniejszą. No ale jedziemy dalej. I charakterystyczne, bardzo kultowe auto Nissan Skyline R34. Nie muszę go przedstawiać, bo każdy go pewnie kojarzy. I powiem tak, wagowo jest też cięższy od Supry, tak czuję w ręku przynajmniej. Detale, no to tutaj tej rejestracji też nie ma, ale lampki, znak Nissana, emblemat GTR. W ogóle jak się na niego patrzy, to on ładny jest. Lampy też są narysowane. Te wcięcia też czuć, że są, nie są takie są takie, no czuć, że to jest bardziej ktoś się przyłożył do niego, jak go robił. Spód wygląda następująco. Nissan Skyline GT-R R34, wyprodukowany w Tajlandii, 2009 rok. Jak widać tutaj są narysowane właśnie cała ta rura wdechowa, jakieś tam części z silnika i spoko to wygląda. I widzę, że tu było więcej pracy przy tym samochodziku, bo dla porównania Wam pokażę innego Nissana, który wygląda tak. I widać już tutaj, że troszeczkę <laughs> poszli na łatwiznę bardziej. To tak, tu jest znak Nissana, GTR, spoko, lampy są, ale tutaj już albo ktoś nie nakleił tych lamp, albo po prostu pominął ten proces i ma zielone lampy, ten dolna kratka jest też zielona. Tutaj samochodziki w zasadzie wyglądają tak samo. To jest z 2009 roku.
Można porównać w sumie spody. No, wyglądają tak samo. Tak naprawdę. Ale tutaj widać jest więcej detali, bo lampka obrysowana, choć tutaj też mogliby już pokolorować to w sumie. Ale lampy już mają odznaczone. Tak samo tutaj. Ogólnie to jest ta sama bryła tak naprawdę, tylko inne kolory. I porównajmy teraz wagę. 39 gram. Nic nie dojdzie więcej, nie dojdzie. 39 gram. Czyli najcięższy był Mitsubishi, potem jest Nissan i najlżejsza jest Supra. Jeszcze porównajmy 39 gram versus 37 tutaj. Choć może te 2 gramy ubyło z powodów użytkowania autka, nie wiem. Jeszcze raz ważę, żeby było 38, 39, jednak jest 39. Jeszcze raz zobaczymy, jaka różnica. Może tu coś postawi inaczej. Nie no, jest troszeczkę lżejszy. A to pewnie wynika z tego, że jakieś tam użytkowanie tego autka, jak widać, no, może mieć wpływ na wagę. No i podsumowując, najlepiej wykonany jest Mitsubishi, następnie Nissan i Toyota Supra najgorzej wykonana. I tak jak wspomniałem, 9 na 10. Tutaj też 9 na 10 myślę, a tu 7 na 10. No i teraz przejdziemy do części testowej. Test polega na tym, że puszczę samochodzik z tych dzisiejszych trzech omawianych przez tor i on ma wyjechać o tędy. Co ciekawe, nie wszystkie te samochodziki właśnie wyjeżdżają, więc jestem ciekawy, jak to finalnie wypadnie. Dobra, od tego momentu będę puszczał i zobaczymy, czy wyjedzie. 3, 4. I Supra wyjechała. Nieźle. Teraz Nissan. Tak samo ustawiamy tutaj. I 3, 4. I kolejny wyjechał. I Mitsubishi.
I też wyjechał. Wszystkie wyjechały. Żeby nie być gołosłownym. Tylko nie wiem, może to właśnie zależało od ułożenia toru wtedy. Ale weźmiemy może tego Nissana. To jest jeszcze Nissan, wam powiem jaki. R33, poprzednik R34. Też fajny model. 3, 4. A i nie wyjechał. Zatrzymał się gdzieś tutaj. Więc podejrzewam, że tu chodzi o zużycie samochodzika, bo ten samochodzik jest dość długo ze mną już. Także podsumowując, wszystkie przeszły tor Hot Wheelsowy. Wagowo najcięższy jest Mitsubishi, potem Nissan i Toyota Supra. I w sumie to tyle. Moim zdaniem warto te kupić samochodziki. Kupiłem je na Allegro. I tak, Mitsubishi z Toyotą kosztowały 29 zł, a Nissan 39 zł. I kupiłem to od jednego sprzedawcy. Mam nadzieję, że jeszcze będzie oferta tych autek, to wrzucę po prostu link pod filmik w opisie. I tak to. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, zobaczenia.